Agrosimex, Iwona Królewska. Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na najbliższe targi T S W dwa tysiące dwadzieścia pięć. E, przygotowaliśmy dla Państwa pewną nowość. Czyli w tej najnowszej edycji targów, e, będzie konferencja, e, dotycząca uprawy winorośli, która, e, będzie pierwszego dnia na tych targach, czyli w środę dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, Ten blok, e, konferencyjny na, na temat uprawy winorośli będzie w hali numer jeden. E, Oczywiście będziemy na Państwa czekać z naszymi wykładami. Tytuł konferencji jest bardzo ciekawy. Od gleby do butelki. W związku z tym poruszymy tylko ważne tematy dotyczące uprawy winorośli, takie jak skuteczna ochrona, efektywne nawożenie, efektywna biostymulacja. Poruszymy również zagadnienia dotyczące upraw ekologicznych, a na panelu dyskuty-, dyskusyjnym, e, praktycy, którzy zostali zaproszeni, być może zdradzą Państwu swoje niektóre sekrety. Bardzo serdecznie zapraszam również na nasze sto-, stoisko firmy Agrosimex, gdzie będę na Państwa czekać. Em, I mam nadzieję, że nie tylko na Państwa, ale na Wasze pytania. Postaram się odpowiedzieć. Em, Po więcej szczegółów zapraszamy na stronę, e, targową, czyli w w w kropka t s w dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka p l. Do zobaczenia.